Cześć przyjacielu, z tej strony Pablo z bloga jak zdobyć kobietę kropka p l. Z tego nagrania dowiesz się, jak wyjść z friendzona, czyli przestać być dla kobiety tylko kolegą lub przyjacielem w siedmiu szybkich i łatwych krokach. Oprócz tego otrzymasz za darmo prezent o wartości stu dziewięćdziesięciu siedmiu złotych. Zaczynajmy.
Is this love that I'm feeling? Is this the love?
Zostańmy przyjaciółmi. Gdy kobieta mówi coś takiego, to nie jest dobrze. Tym bardziej, gdy ty chcesz od niej czegoś więcej niż tylko przyjaźni. Jednym słowem wpadłeś. Wpadłeś jak śliwka w kompot do friendzona, czyli do strefy przyjaźni. Ale bez obaw, masz mnie, a ja ci pomogę. Czy możesz wyjść z friendzona? Możesz, ale samo się nie zrobi. Wymaga to pracy i wysiłku od ciebie. Jak dużo? Wszystko zależy, z jakich powodów wpadłeś w szufladkę przyjaciela. Chodzi o to, jak bardzo i z jakich powodów kobieta postrzega cię jedynie w kategoriach przyjaciela. Jeżeli trafiłeś do friendzona, to tylko dlatego, bo robiłeś błędy przez określony czas i tak samo potrzebujesz czasu, aby z niego wyjść. Przede wszystkim, gdy kobieta mówi ci zostańmy przyjaciółmi, to zachowaj spokój i uśmiech na twarzy. Żadnych złości, obrażania czy poniżania kobiety. Nie ma tak samo sensu mówić w stylu co zrobiłem źle, dlaczego tylko przyjaciółmi, myślałem, że ci się podobam. Nie ma tak samo sensu przekonywać kobiety logicznie, aby zmieniła zdanie. Logika tutaj nie działa, a tylko pogorszysz swoją sytuację. Najlepsze, co możesz zrobić w takiej sytuacji, to z uśmiechem na twarzy odpowiedzieć: lubię cię, a przyjaźń jest okej, więc będziemy się przyjaźnić. Wiesz, na czym stoisz ze strony kobiety i jak postrzega relacje między wami i to będzie punktem wyjścia. Jeżeli jesteś już po tym, gdy kobieta powiedziała ci, że zostańmy tylko przyjaciółmi, a ty postąpiłeś inaczej, to trudno. Będzie trzeba to odkręcić. Przede wszystkim kobieta mówi ci, że chce się tylko przyjaźnić, bo nie czuje, że jesteś atrakcyjnym facetem z jajami. Nie jesteś w jej oczach wyjątkowy i nie czuje do ciebie pociągu seksualnego. Nie ma także powodu, aby się o ciebie starać. I będziesz musiał nad tym popracować, jeżeli chcesz to zmienić. Ale najpierw sprawdź, czy w ogóle jesteś w strefie przyjaźni z kobietą. Jak w takim razie poznać, że jesteś we friendzone? Przede wszystkim jesteś dla kobiety jedynie przyjacielem, jeżeli kobieta ci się podoba, a relacja między wami jest jedynie koleżeńska czy przyjacielska. Oczywiście może to być twoja wina, bo nie wnosisz tej relacji na wyższy poziom, ale o tym będzie jeszcze później.
Jesteś dla kobiety przyjacielem, gdy ona nie inicjuje z tobą żadnego kontaktu, albo robi to bardzo rzadko, nie chce się z tobą spotykać sam na sam, spotyka się z tobą jedynie gdy potrzebuje jakiejś pomocy od ciebie, abyś coś na przykład dla niej zrobił, naprawił samochód albo pralkę, odpisuje lub odpowiada ci krótko i zdawkowo na twoje wiadomości, piszesz lub rozmawiasz z kobietą, ale do niczego to nie prowadzi w relacjach, jedynie wysłuchujesz jej żali lub rozwiązujesz jej problemy, ona opowiada ci o swoich byłych facetach i najczęściej żali się na nich, nie dochodzi między wami do kontaktu fizycznego, gdy kobieta jedynie wykorzystuje cię materialnie i finansowo. I oczywiście, gdy mówi ci, że jesteś miłym facetem, ale zostańmy przyjaciółmi. Dlaczego w ogóle wpadłeś w szufladkę przyjaciela? Wszystko, co robisz z kobietą, bazuje na trzech elementach. Jest to komfort, atrakcyjność i podniecenie. Każde twoje działanie powoduje, że zyskujesz albo tracisz na każdym z tych elementów, a w relacjach musi panować równowaga. Chodzi o to, aby panowała równowaga w każdym z tych trzech elementów. Gdy będzie za dużo lub za mało jednego z nich, to relacje nie będą wyglądały tak, jak powinny. Zaraz Ci to szybko przedstawię na przykładzie. Komfort dla kobiety sprawia, że kobieta czuje się przy tobie, jakbyście się znali razem ze sto lat. Jeśli chodzi o atrakcyjność, to dzięki byciu atrakcyjnym facetem przyciągasz do siebie kobietę. A za pomocą podniecenia wpływasz na stan seksualny kobiety. Jak widzisz, wszystkie te elementy mają pozytywny wpływ na relacje. Na pozór wydają się bardzo pozytywne, ale co się stanie, jeżeli relacje będą oparte jedynie na jednym z tych czynników? Jeżeli będzie za dużo podniecenia bez pozostałych elementów, to wyjdziesz na napalonego faceta, bo będziesz jedynie okazywał zainteresowanie seksem. Z drugiej strony, za dużo atrakcyjności bez pozostałych elementów sprawia, że kobieta postrzega cię jako faceta pociągającego dla niej, ale poza jej zasięgiem. Będziesz dla niej nieosiągalny, co także jest złe. Wreszcie za dużo komfortu bez pozostałych elementów sprawia, że kobieta czuje się przy tobie jedynie miło i komfortowo, a to sprawia, że trafiasz do szufladki przyjaciela. Jak widzisz, powodem, przez który trafiłeś do strefy przyjaciela, jest komfort, który zbudowałeś z kobietą bez pozostałych elementów relacji. W relacji zabrakło atrakcyjności i podniecenia lub były one zbyt słabe, aby kobieta mogła je dostrzec. W jaki sposób zbudowałeś za duży komfort z kobietą bez elementów atrakcyjności i podniecenia? Jest kilka powodów.
Wyznałeś zbyt szybko swoje uczucia. Odkryłeś wszystkie swoje karty kobiecie, która nie jest tobą zainteresowana. Jeżeli nie jesteś pewien, czy kobieta coś do ciebie czuje, to pod żadnym pozorem nie wyznawaj jej swoich uczuć. To sprawia, że źle zaczynasz relację i znajomość. Często facet mówi coś takiego. Kocham cię, jesteś dla mnie wszystkim, jesteś tą jedyną. Nie mogę bez ciebie żyć. Ciągle o tobie myślę. Zrobię dla ciebie wszystko. W ten sposób jedynie zabijasz sobie bycie wyzwaniem dla kobiety. Tym samym gwałcisz zasadę niedostępności. Kobieta przez to wie, że ma twoje uczucia za darmo. Nic nie musi robić i nie musi się o ciebie starać. Drugi powód. Jesteś zbyt miły i grzeczny, jednym słowem zbyt dobry dla kobiety. Jeżeli jesteś miły, grzeczny, szlachetny i uczynny dla kobiety, to jesteś jednocześnie dla niej za miękki. Jesteś wtedy oddany kobiecie i starasz się jej przypodobać, a nawet zaimponować. Zamiast tego bądź pozytywny i uśmiechnięty, ale pokaż kobiecie, że jesteś atrakcyjnym facetem z jajami. Gdy pocieszasz lub pomagasz i rozwiązujesz problemy kobiety, to nie sprawi, że będziesz bliżej niej pod kątem bycia razem. Owszem, będziesz bliżej, ale jako właśnie tylko kolega lub przyjaciel. Pomaganie sobie nawzajem to domena przyjaciół, a nie miłości. A miłość potrzebuje atrakcyjności i przede wszystkim seksualnego pożądania. Jeżeli kobieta potrafi przewidzieć każde twoje słowo, ruch czy zachowanie, to działasz z nią nudno i szablonowo. A kobiety nie znoszą nudy, a zamiast tego potrzebują określonych emocji. Będąc miłym i dobrym dla kobiet, nie jesteś dla nich żadnym wyzwaniem. Nie jesteś dla nich atrakcyjnym facetem, ani nie wpływasz na jej podniecenie i pożądanie. Wtedy kobieta mówi ci, że nie ma chemii między nami, albo nie masz tego magicznego czegoś. Po trzecie, okazujesz, jak bardzo ci na niej zależy. Możesz dawać kobiecie dużo od siebie, pod warunkiem, że ona robi to samo. W innym przypadku, gdy ty niemal stajesz na głowie i dajesz jej całego siebie, a kobieta nie daje nic od siebie, to dochodzi do złamania równowagi uczuć. To nie ma prawa się udać. Wtedy inwestujesz za dużo w relację z nią i nie jesteś dla niej żadnym wyzwaniem. Dlatego nie bądź nachalny dla kobiety. Przede wszystkim ogranicz kontakt i stosuj zasadę niedostępności. Kontakt przez telefon zamień na spotkania na żywo. Masz być dla kobiety nagrodą, dlatego nie dawaj jej swojego zainteresowania, zanim na nie nie zasłuży. Nie bądź tak samo dostępny na każde jej zawołanie. Dużym błędem jest kupowanie prezentów kobiecie, gdy jeszcze nie ma nic między wami.
W ten sposób jedynie starasz się kupić jej przychylność, czy nawet miłość. Po czwarte, rozmawiasz z kobietą w nudny i logiczny sposób. Jeżeli rozmawiasz z nią w nudny i logiczny sposób, to nie dziw się, że kobieta widzi w tobie jedynie, a czasami i aż, przyjaciela. Z kobietą masz rozmawiać jak kochanek, a nie jak przyjaciel. W zły sposób prowadzisz rozmowę i relacje. Musisz pokazać kobiecie, że masz ciekawe życie, także towarzyskie, a nie, że jesteś jakąś ofermą życiową. Za pomocą opowiadania ciekawych historii pokaż, że radzisz sobie w życiu i masz nad nim kontrolę. Oprócz tego nie narzekaj do kobiety, że nie masz powodzenia z kobietami albo że kobiety źle cię traktowały. Jeżeli nie potrafisz rozmawiać z kobietą w emocjonalny sposób, to po prostu się tego naucz. Naucz się rozmawiać z kobietami, dając im emocje. Nakręcaj emocje kobiety, zamiast być nudnym w rozmowie. Po piąte, komplementujesz kobietę za darmo. Gdy dajesz kobiecie komplement za darmo, ona nie musiała na niego zasłużyć. Albo co gorsze, zasypujesz ją masą banalnych i bezwartościowych komplementów w stylu jesteś taka piękna, masz piękne oczy, masz cudowne nogi. Komplement najlepiej, gdy będzie nagrodą dla kobiety, gdy ona na niego zasłuży. Oprócz tego dawaj kobiecie indywidualne i dostosowane do niej oraz do sytuacji, w której jesteście komplementy. Najbardziej wartościowe komplementy nie opierają się na wyglądzie kobiety. O tym, jak komplementować kobietę, dowiesz się w innym nagraniu. Po szóste, nie potrafisz droczyć się i flirtować z kobietą. Zamiast rozmawiać w nudny i logiczny sposób, drocz się i flirtuj z kobietą. Opowiadaj ciekawe historie oraz maluj obrazy w głowie kobiety i wtrącaj seksualne podteksty. Opowiadaj w ciekawy sposób, zamiast zadawać kobiecie pytania w stylu co robisz albo co słychać u ciebie. Jeżeli flirtujesz z kobietą, to musisz być w stanie spełnić i zrealizować to, co powiedziałeś, zamiast być tylko mocnym w gębie i wycofać się z seksualnych aluzji. Pamiętaj o tym. Po siódme, nie dotykasz kobiety. Jeżeli chcesz zbudować związek z kobietą, to dotyk jest kluczowy. Nie możesz tylko bezpiecznie cały czas rozmawiać z kobietą i liczyć na to, że będzie z tego coś więcej. Bez dotyku kobiety prędzej czy później wylądujesz jako przyjaciel. Musisz szczerze okazać kobiecie swoje intencje i najlepiej zrobisz to za pomocą dotyku. Od samego początku traktuj kobietę tak, jakbyś chciał, żeby ta relacja wyglądała. Nie czekaj na później, bo inaczej będzie za późno. Kobieta od samego początku ma widzieć w tobie kochanka, a nie kolegę. Zadbaj o spędzanie czasu sam na sam bez znajomych. Ten czas wykorzystaj, aby kobieta dobrze się przy tobie czuła, a także na dotyk i strefę seksualną. Nie chodzi o to, że od razu masz się rzucać na kobietę i ją obmacywać.
Dotyk ma sprawiać kobiecie przyjemność. Dlatego dotyk wprowadzaj stopniowo od przyjacielskiego typu podania ręki, przytulenia czy dotknięcia w ramię, po seksualny, a także głaskanie jej pleców czy szyi, masażu i tak dalej. Bądź spójny w mowie, dotyku i działaniu. Jeżeli kobieta odpycha twój dotyk, to oznacza, że nie jest w odpowiednim stanie emocjonalnym, aby go przyjąć. Musisz wtedy wpłynąć na jej emocje. Oprócz dotyku wykorzystaj pozostałe elementy flirtu, takie jak uśmiech czy kontakt wzrokowy. To jak patrzysz na kobietę, czyli seksualnym pożądaniem, ma kluczowe znaczenie. Bądź męski i prowadź kobietę, robiąc z nią niestandardowe rzeczy. Na koniec wprowadzaj seksualność i generuj w kobietach seksualne pożądanie. Jak w takim razie wyjść z friendzona? Potrzebujesz do tego dobrego planu, krok po kroku, aby wyjść z niego skutecznie. Aby tak było, kobieta musi zmienić postrzeganie ciebie. Musisz jej stary obraz na twój temat zamienić nowym, atrakcyjniejszym. Dlatego przejdźmy do kroku pierwszego. Upewnij się, dlaczego wpadłeś do strefy przyjaciela. Zanim zaczniesz z czegokolwiek wychodzić, musisz uświadomić sobie, dlaczego w ogóle tam się znalazłeś. Znasz już siedem najczęstszych powodów, przez które faceci zostają tylko przyjaciółmi, więc masz odpowiedź, na czym musisz się skupić i pracować w pierwszej kolejności. Masz powód, dla którego się tam znalazłeś. Na podstawie tych powodów sprawdź, z jakiego powodu kobieta postrzega cię tylko jako przyjaciela. Jeżeli jest to więcej niż jeden powód, to naturalnie będzie to wymagać od ciebie więcej pracy. Tak samo będzie wymagało więcej pracy, jeżeli wyznałeś kobiecie miłość albo zareagowałeś niespokojnie na jej słowa, gdy ci to powiedziała. Wszystko zależy od sytuacji, w której jesteś, dlatego od razu przejdźmy do drugiego kroku. A drugim krokiem jest zerwanie kontaktu z tą kobietą. Zacznij od ograniczenia kontaktu i tego, w jaki sposób traktujesz kobietę. Przede wszystkim nie okazuj jej tak dużo zainteresowania. Ona nie może być pewna, że ty chcesz z nią być. Jeżeli często widywałeś się z kobietą lub byłeś po prostu dla niej dostępny, to teraz stań się lekko niedostępny. Niedostępny w naturalny sposób. Przestań także inicjować z nią kontakt. Jeżeli kobieta miała cię na każde zawołanie, to teraz zacznij od niej wymagać zmian. Ale powolutku, małymi krokami. Skoro pomagałeś jej za darmo, coś na przykład robiłeś dla niej, to teraz niech kupi ci w zamian piwo albo loda. Nie chodzi o to, aby od razu zapadać się pod ziemię, ale jeżeli pisałeś z nią codziennie, to zacznij teraz pisać raz albo dwa razy w tygodniu.
Zajmij się swoimi sprawami, tak aby naturalnie stosować zasadę niedostępności. W tym czasie podnoś swoje umiejętności z kobietami. Bądź dla kobiety wyzwaniem. Jeżeli w międzyczasie przypadkowo gdzieś spotkasz tą kobietę, to bądź dla niej uśmiechnięty i neutralny. Rozmawiaj z nią jak z dobrą znajomą, ale już bez żadnych komplementów. Warto także w tym miejscu ze swojej strony okazać jej brak zainteresowania. Daj jej czas i przestrzeń, a zamiast tego zacznij pracować nad sobą i przejdź do kroku numer trzy. Krok numer trzy to budowanie lepszego wizerunku siebie. Jeżeli dałeś kobiecie za dużo komfortu, to ona nie widzi w tobie faceta z jajami jako kochanka. Kobieta musi po- zacząć postrzegać cię jako atrakcyjnego faceta. Musisz przełamać jej stary obraz na temat samego siebie i zastąpić ją nowym, atrakcyjniejszym. Popracuj nad sobą, aby być prawdziwym facetem, który posiada męskie cechy. W tym czasie poznawaj i otaczaj się innymi kobietami. Rozmawiaj z nimi tak, abyś nabrał doświadczenia i czuł się przy nich swobodnie. Jeżeli masz na przykład Facebooka, to dodawaj zdjęcia, gdzie jesteś w towarzystwie, na przykład na imprezach, koncertach czy wakacjach, gdzie widać, że dobrze się bawisz. Pokaż, że masz ciekawe życie. Jeżeli kobieta zobaczy twoje zdjęcia, to daj jej to do zrozumienia, że dobrze się bawisz, a nie jesteś pizdą, która płacze w poduszkę. Wszystko to przybliża cię do wyjścia ze strefy przyjaciela. Dlatego przejdź do kroku numer cztery. Pokaż kobiecie, że jesteś teraz lepszy. Solidnie pracowałeś nad sobą, spotykałeś się z innymi kobietami, to teraz to doświadczenie czas przekazać kobiecie. Tak, aby ona zobaczyła, że jesteś atrakcyjnym facetem. Podczas rozmowy z nią droczysz się i flirtujesz oraz wrzucasz aluzje seksualne i dwuznaczności, po czym czekasz na jej reakcję. Jeżeli nie reaguje pozytywnie, to wracasz do poprzedniego kroku i dalej nad sobą pracujesz. Jeżeli reaguje ona pozytywnie, to przechodzisz do regularnego spotykania się z nią, a tym samym do kroku numer pięć. Faceci, którzy lepiej radzą sobie z kobietami, mają określony sposób komunikacji z nimi. Ich komunikacja oparta jest na seksualnym napięciu i pożądaniu kobiety. To najmocniejszy sygnał zainteresowania między kobietą a mężczyzną. Wykorzystaj to. Przede wszystkim kobieta musi mieć powód, aby się z tobą spotykać. W rozmowie cały czas dawaj jej emocje i stopniowo się przed nią otwieraj, aby cię poznała z tej atrakcyjnej i męskiej strony. Cały czas drocz się, flirtuj i okaż jej poczucie humoru. Posuwaj relacje do przodu w kierunku seksualności i działaj na kobietę seksualnie. Stosuj aluzje seksualne i dwuznaczności w rozmowie. Jeżeli wpłyniesz na emocje kobiety, to zmienisz jej postrzegania ciebie. Gdy w rozmowie są emocje i pobudzasz jej zmysły, a kobieta reaguje na ciebie pozytywnie, to wprowadź dotyk.
Eskaluj go od przyjacielskiego po bardziej intymny. Cały czas pobudzaj w kobiecie seksualne napięcie oraz zainteresowanie. Zwracaj uwagę na jej atrakcyjność jako kobiety. Doceniaj jej kobiecość, seksowność oraz zmysłowość, a następnie przejdź do kroku numer sześć. Krok numer sześć, czyli czas na pocałunek. To jest twoje być albo nie być z kobietą. Pocałunek w usta powie ci więcej niż tysiąc słów, które mogłaby wypowiedzieć kobieta. Przełam barierę pocałunku i całuj się z kobietą. Później nic już nie będzie takie samo. Jeżeli będziesz całował się z kobietą, to zacznie pojawiać się między wami coraz większa chemia, a reszta pójdzie już naturalnie z górki. Wtedy przejdziesz do ostatniego, czyli siódmego kroku, jakim jest wyeliminowanie jej logicznych wymówek. Kobieta co innego mówi, a co innego robi. Wszystko dlatego, że jej emocje ciągną ją w jedną stronę, a logika ją ciągnie w drugą stronę. Zamiast przekonywać kobietę logicznie, upewniaj ją, że podchodzisz do relacji na luzie, bez oczekiwań i bez żadnego ciśnienia. To może być na zasadzie spróbujmy i zobaczmy, co z tego będzie. Gratuluję. W tym miejscu możesz być z siebie dumny, bo udało ci się wyjść ze strefy przyjaciela. Nie zawsze się to udaje, bo wszystko zależy od dwóch osób, a nigdy nie ma dwóch takich samych sytuacji. Być może kobieta ma już kogoś na boku, a nawet o tym nie wiesz, a niepotrzebnie się starałeś. Nigdy nie wiadomo. Dużo też zależy od ilości błędów, jakie popełniłeś, a także tego, jak podejdziesz do pracy nad sobą. Pamiętaj, że relacje wymagają czasu. Przy każdym z tych kroków daj kobiecie przestrzeń i nie naciskaj na nią. Jeżeli czujesz opór ze strony kobiety, to daj jej czas i przestrzeń. Lepiej wolniej, ale skutecznie iść do przodu. Dlatego mocno trzymam za ciebie kciuki z wychodzenia z friendzona. Napisz w komentarzu, czy udało ci się wyjść ze strefy przyjaciela. Aby utrwalić i przyswoić więcej wiedzy, najlepiej obejrzyj to nagranie jeszcze raz. Na koniec mam dla ciebie jeszcze obiecany prezent. Aby go odebrać, wejdź na stronę jak zdobyć kobietę kropka p l ukośnik poradnik, następnie wpisz maila, na którym odbierzesz poradnik, tak jak obiecałem, czyli za darmo. Do usłyszenia w następnym nagraniu. Pozdrawiam zdobywco.